Hej, witajcie w Kuchni Kwasiora. Potrawa, którą chciałbym Wam dziś pokazać, wywodzi się bezpośrednio z pradawnej kultury kulinarnej, jaką jest kuchnia żydowska. No, ale że kuchnia żydowska przeplata się już od setek lat z kuchnią polską, tworząc jednolity miszmasz, śmiało można powiedzieć, że jest to potrawa kuchni polskiej bądź też staropolskiej. W Galicji uważana jest za wielki przysmak, tutaj na Kaszubach również, w Małopolsce, w na Kujawsko-Pomorskim, ponieważ Żydzi, Aszkenazyjczycy, czyli Żydzi zamieszkujący Europę Wschodnią, Europę Centralną, tutaj właśnie wszędzie na tych terenach się osiedlali, zakładali karczmy, swoje biznesy i gotowali, zarażając tym samym Polaków i przeplatając, tak jak mówię, te wszystkie smaki. Ta potrawa jest mi szczególnie bliska, gdyż moja babcia od strony ojca jako mała dziewczynka wychowywała się bardzo blisko getta warszawskiego. No i gdzieś tam z tymi dzieciakami i ta kultura żydowska i to wszystko przesiąkło również do mojego dzieciństwa, jako że babcia mi gotowała i gotowała również to danie. Danie zwane gęsimi pipkami. Ale proszę tego nie mylić z gęsim pipkiem, bo gęsi pipek jest to gęsia szyja czy też kuper faszerowane i tam zapiekane tego. Gęsi pipek, a to są gęsie pipki. I to jest różnica. Różnica jest też taka, że są to gęsie żołądki, cała masa cebuli, ale przejdźmy do składników. Są one na stole, wszystkie już zdaje się tak. E, no to co, zaczynamy od miesiwa. W tym garncu znajdują się trzy kilogramy gęsich żołądków, tu zaś gęsi tłuszcz. Dalej będzie to mieszanka curry oraz cała masa cebuli. I teraz proporcje są niezwykle proste, ale szalenie istotne. Otóż na kilogram gęsich żołądków należy użyć jeden kilogram cebuli, jedna główka czosnku, czyli ja tutaj mam trzy kilogramy, trzy kilogramy, trzy główki czosnku i pietrucha jeno dla ozdoby. I teraz tak, jeśli robicie tą potrawę pierwszy raz, to zapomnijcie o zmorze, tylko użyjcie miast zmory zwykłego, czarnego, drobno mielonego pieprzu lub białego pieprzu. Ale jeśli już zrobicie tą potrawę pierwszy raz i odkryjecie jej fundamentalny smak, a wrócicie do niej na sto procent, to już kolejne razy proponuję używać zmory. Do kupienia ona jest na kuchnia kwasiora kropka com. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wpadajcie na zakupy. Zmora bowiem ma lebiodkę, ma chili, trzy rodzaje pieprzy, sumak, czarnuszka, aha. I to wprowadzi takie nuty smakowe do tego dania, że wyjdzie ono naprawdę na zupełnie inny poziom, co bardzo polecam spróbować. No i dobrze, zaczynamy. Aby danie było koszerne, między innymi żołądków nie należy smażyć surowych, tylko należy je przelać wrzątkiem kilkukrotnie, sitko zawsze myjąc, lub też e, obgotować we wrzątku dziesięć minut do kwadransu czasu.
Elegancko. Kwadrans postaram się dobrze spożytkować, a mianowicie cebulę pokroję w grubą kostkę. No i elegancko. Czosnek posiekany, cebula pokrojona, żołądki sparzone. Czas teraz na tłuszcz. Na kilogram mięsiwa pokaźna łyżka gęsiego smalcu. Jeśli macie taki cały, to po prostu pokrójcie go w kostkę i wytopcie, po czym będziemy na nim smażyć. Tłuszczyk się wytopił, skwareczki zarumieniły. Jak widzicie, tego tłuszczu gęsiego nie żałujemy. Jest on szalenie aromatyczny i jeszcze bardziej zdrowy. A teraz czas na cebulę. Za cebulą od razu idzie pokaźna łyżka soli, wysoki płomień i całość smażymy. Mm, cebula zeszkliła się na tym gęsim tłuszczu. Jak to fenomenalnie pachnie. No, chlebek i... Ale dobra, nie ta potrawa dzisiaj. Teraz tak, ona się zeszkliła, ale nie zarumieniła. I to jest szalenie istotny szczegół, o którym warto pamiętać. Czas teraz na zmorę bądź czarny pieprz, curry, em, łyżeczka od herbaty na kilogram mięsiwa, taka z malutką górką oraz cała masa siekanego czosnku. Wymieszam to i od razu wrzucam żołądki.
Gdybym był bogaczem.
Diddle digu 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 diddle diddle dam. Cały dzień bym bidi bidi bam, gdybym ja był wielki pan. Pracy bym się brzydził, diddle diddle digu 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 diddle diddle dam. Gdybym ja był bidi bidi bam, diddle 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 pan. Zbudowałbym ja dom najwyższy na świecie, w samym by sercu miasta stał, a schodów by bez liku było w domu tym. Okropnie dużo w górę, w dół, ciut, ciut i donikąd ja schody też bym miał.
Mm, piękny, żółciutki kolor. Czosnek dostał ciepła, przyprawy dostały ciepła i buf, bomba aromatów roznosi się teraz tu <laughs> wszędzie po okolicy. Dobrze, jesteśmy w lesie, bo by zaraz jakieś tłumy zaczęły się schodzić, bo zapach jest naprawdę wyśmienity. I teraz należy to podlać. Żadnymi bulionami, żadnymi cudami, jeno czysta, dobrej jakości źródlana woda. Mieszamy całość, mieszamy, co by tutaj wszystko z dna poszło do góry i odwrotnie. Wow, jest moc. I teraz tak, e, nie trzymamy tego na ogniu. Więcej nie. To wystarczy, ponieważ jeśli trzymalibyśmy to na ogniu, to całość mogłaby zacząć oddoli się przypalać. Czosnek z cebulą i tak dalej. A tego nie chcemy. Chcemy, żeby ciepełko otuliło to wszystko z każdej strony i powolutku, powolutku w tym ciepełku niech potrawa dochodzi. A żeby to uzyskać, należy przykryć wszystko i odstawić do piekarnika. Dawniej wynosiło się to do pieców chlebowych, które po pieczeniu chleba były jeszcze rozgrzane, tak około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu stopni, powoli stygły i takie garnce, czy to gliniane, czy to, czy to żeliwne właśnie, wsadzało się w owe piece chlebowe, zamykało i tak jak mówię, dwie, trzy godziny, może cztery godziny. Czasem wkładano na całą noc, jeśli robiło się weselne pipki w dużych naprawdę saganach. Więc trzy godziny, piekarnik sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu stopni i niech to powoli sobie dochodzi. Do zobaczenia więc. O, nie tak prosto, nie tak prosto.
Wow, dzień się skończył, nastał mrok. Pozwoliłem sobie nieco dłużej podpiec pipki, a mianowicie między sześć a siedem godzin, temperatura sto dwadzieścia do stu czterdziestu stopni. Co ważne, czy będziecie robili to krócej, dwie trzy godziny, czy tak jak ja dłużej, e, ostatnia godzina jest kluczowa, ponieważ należy zdjąć pokrywę i piec pipki bez pokrywy. Dzięki temu odparuje płyn jeszcze mocniej. Góra zapiecze się, jak to pachnie. <laughs> Góra zapiecze się i w ogóle będzie wszystko petarda. A tymczasem kończę, nie mogę się doczekać, zostawiam Was, przyjaciele, z tymi oto obrazami. Gęsie pipki należy podawać gorące, wtedy one najlepiej smakują. Cebulka, jak widzieliście, z czosnkiem nieznacznie rozpadła się, delikatnie zagęszczając sosik. Jeśli chcecie, aby sos był bardziej kremowy, jeszcze gęściejszy, można to oczywiście teraz przefasować przez sito, ale mi babcia właśnie taką wersję robiła, nieco rzadszą. Do tego pamiętam chałka albo jakikolwiek pieczywo, wtedy najlepiej ciemne, jeśli nie chałka, i można sobie tutaj wszystko wyciamciwać. Żołądki natomiast, ten nóż nie był potrzebny, wchodził jak w masło, one są takie delikatne i będą z pewnością rozpływały się w ustach, także aby nie przedłużać, jak to Żydzi mawiają, zapraszam na iście prawdziwy cymes. Pozdrawiam, do zobaczenia!